No to gra.
Tak, on też.
Jesteś zły.
Kto jest różowy?
No to jego impostorem jest.
Sternalek?
Ej, czemu jestem różowy?
Tylko, że masz.
No chodź, chodź Sternal, chodź.
Ej no. Ja nie chciałem być różowy.
Chodź.
No to sobie zmień.
Czekaj. O, gdzie?
W tablecie.
No to kliknij sobie Q i masz tam customize masz tam na dole, pod close lobby.
A, no.
I sobie klikasz na któryś kolor.
O.
Uuu, patera. Jestem normalnie nalinowany. Lin.
I to ci pokazuje, jak wyglądasz.
<laughs> Pa, jestem nalinowany. Pa, jakie mam oczy. Zmęczony od codeine.
<laughs>
<laughs> Dobra, dobra.
No już może ty? Stworzyłeś już?
Zapraszamy chłopaków.
Halo, halo.
Halo, halo, zobacz, jak się ładnie nazywam.
Ma.
Lin 47.
A co ty nazwę zmieniłeś?
Lin 47. Sigma, Sigma boy.
Link 47.
Lin 47. <laughs> Czarny na linie. Ej, czarny na linie brzmi źle.
Dobra, ja jestem.
Nie śmieję się z niego.
Trochę tak.
O ja cię.
Ale niego.
Przepraszaj teraz, przepraszaj teraz, no.
Dobra, przepraszam, przepraszam, przepraszam. Teraz ty mi wybacz, ty mi wybacz, ty mi wybacz i ty mi wybacz. I ty też mi wybacz. Jestem Lin 47.
Sorry, Twitch Administration.
<laughs> Za co? Za co? Za co? To jest kolor.
Za żadnego na linię.
<laughs> Codeine. <laughs> Marcin, Marcin, Marcin.
Odjebał.
Co?
Czy ty mi wysłałeś już donata?
A weźcie mnie jeszcze raz zaproście, bo tam customizator kliknąłem.
To też jest Chińczyk.
Jakiego kurna znowu donata?
Dlatego jesteś czarny.
Dawajcie każdy niech będzie czarny.
Z tym.
Ja nie daję ready.
Marcinek, dawaj ready.
Co mam dać?
Co jest?
Biegał za dużo, stamina mu się skończyła. Marcinek, dawaj ready. Set ready masz.
Gdzie to kurwa?
Set ready po lewej stronie.
Klikasz pół.
<laughs> To już nie wygląda.
Masz set ready.
Kliknij pół i tam masz. Set ready.
Daj Q, Q, Q. I masz na tablecie set ready.
Ku.
Taki.
A, to.
No. Lecimy! Sprawdźmy, kto będzie złolem. Kurwa. I kto jest złolem? Kto jest złolem?
Lecimy.
Z Wallem.
Ja nie.
On.
Zróbmy taski. Zróbmy taski.
Ty, myślałem, że to spadnę.
Kotaski. O, twoje ulubione będzie. Pressure jest. Twoje ulubione.
O, jest pressure. Dirty pressure. <laughs> Co ty robisz? To moje.
Gdzie masz paczkę? Co ty robisz? Panowie! Halo! Marcin jest złolem, Marcin jest złolem.
No.
Ledwo uciekłem, zaczął mnie bić paczką.
Skądże?
Od razu z bomby. Ci koleś.
Ja szukam tego ło, jak coś.
Czego?
Tego ło.
Alimentacji.
Tego.
Pomóc ci?
Alimentacji, no.
To jak zobaczę jakąś, to będę ci krzyczał.
W maszynowni nie ma, tutaj też nie ma, więc...
Na tym, na... O, mam medyczną paczkę.
Ej, bo ja słyszę...
Mam medyczną paczkę, sprawdzę tam.
No to chodź na medyka, idziemy.
No. Tu jest alimentacja.
Kurwa, bokiem, bokiem. Słychać mnie?
Tak, słychać cię.
Sprawdzałem. Sprawdzałem po prostu tego, bo wiesz, ja mam ten sam przycisk do wyciszania.
No. Paczka dostarczona.
Cię na Discordzie i na streamie, to się wyciszałem też na streamie przez przypadek.
A. Paczka dostarczona.
No kurwa. Alimentacja była na tym chyba. Tu będzie, wiesz?
Na czym? Na medyku.
Nie, tu na medyku była?
No ale... Nie wiem. Tak mi się wydaje, że była. Była na medyku, na medyku.
Komputery są do zrobienia jeszcze.
To zrobimy na końcu, bo one są proste i szybkie. Ty, ale 8 minut daliśmy, 8 minut daliśmy, za krótko. Trzeba dać większy czas.
Ja znalazłem.
Co znalazłeś?
Żółty, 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 cały żółty potwór.
Kto tam zginął?
Wybuchło ten. Wsadzają w tego. Chodź, zrobimy póki ten. Uważaj. Nie, nie.
O, 9 pierwsze.
Dziewiątka jest dobrze. Będzie 9-1?
9, 4, 3. Okej, 9, 1.
Nie.
Nie, 9, 6,
Nie, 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 nie.
1, 3.
1, 3.
Dobra, ale jaka cyfra teraz? 9, 5?
0 spróbuj. Kurwa. 0 spróbuj.
Nie, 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 jak to usunąć?
Nie da rady.
Kurwa mać.
Zjebałeś.
No. Chuj z tym.
Weź, chodź, chodź, chodź. Stopnij.
Gdzie?
Tak, Żółty klocek. Albo weź tego, chodź.
Co wziąć?
Weź ten.
Co?
Ten o.
To?
Klocek i ten o klocek.
Ten o? Halo? Halo? Który?
Czemu on tam nie żyje?
Bo mnie bił.
Czemu?
No to go zajebałem, co ja mam zrobić? Gdzie to było? Na kamerach czy na komputerach? Na kamerach, dobra, to idziemy.
Na kamerach, na kamerach. Pierdolnijcie, to nie zabiją zaraz chyba.
Oni się tam zabiją, mówisz?
No.
Mamy 3 minuty, mało czasu jest.
Tak to mam.
Co masz? Nóż. Znajdźmy jeszcze detonator, ale tu jest czerwony. To czemu miałem to wziąć?
No mówiłem ci, żebyś wziął dwa.
A, dobra, sorry, to już biegnę. Kurwa, nie tu.
Sigma, Sigma.
Co robisz?
Ej!
Gdzie jest czerwono-żółty?
Co robisz? Ej, pomocy! Bije mnie!
Chodź, chodź!
Bije!
Ej, Sternal, gdzie jest czerwono-żółty? Masz baterię? Masz baterię?
Znalazłem ten żółty.
Ale już mamy to złożone, trzeba baterię. Baterię trzeba.
No tu jest. No idę.
Halo, co tam? Baterię trzeba znaleźć. Ej! Strzela do mnie!
Ej, no czemu mnie bijesz?
Bo jestem impostorem.
Nie, Marcinek był, ja go zajebałem. A myślałem, że Sternal zajebał mi kostkę.
Jak Marcinek, jak mi pokazuje?
Jak ja zrobiłem właśnie alimentację wszystkie.
Nie no, przecież employee to jest ten.
No employee to jest dobry, no to... Ja jestem employee.
A.
No, to ty nie jesteś impostorem. Ej, gdzie jest jeszcze jedna butla? Gdzie jest butla?
Mam, ja mam tu. Ja mam, już.
No to wkładaj ją, robimy to.
Tylko to nie działa.
No to ty klikaj, żeby nie było, że ja jestem impostorem, to ty klikaj. Stop, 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 stop! Stop! Nie ma czasu, przegramy.
Co to jest takie koordynacja.
Za mało czasu ustawiłem. Stop! I zginąłem. Widzowie. No Marcinek, dobrze cię zrobiłem.
Ja.
Kto nie żyje?
Ja to robię tak.
Czemu Sternal nie żyje? I Rogaty?
No bo zabił mnie, on zabił wszystkich.
Kacperek?
No.
No.
Ale to ja jestem impostorem. On jest po prostu głupi.
Co?
<laughs> Co za koleś? Ja pierdolę. Co za kurwa łeb, ty. Zabił wszystkich, nie był impostorem.
Ej, jak to jest, że zabiłeś wszystkich oprócz impostora?
No? Jak ty to zrobiłeś? Czemu?
No bo brakło mi amunicji.
No, ziomek. Ziomek.
<laughs> Jesteś kurwa czubem. Jeszcze raz i cię kikujemy, ty.
<laughs>
Za kurwa łeb, ty. Nie ma to jak zgrana ekipa.
Nie wiem, kto jest impostorem, będę zabijał wszystkich po kolei.
To jest najgłupsze, co można zrobić. Bo sam nie zrobisz zadań przecież.
Aha, bo trzeba zadanie zrobić, żeby wygrać.
No tak, jak nie zrobisz zadań na czas, to przegrywasz.
Zwiększ czas.
Zwiększyłem na
No to
Zwiększ czas.
15 minut.
impostor nie żyje, ja cię.
Tak, no.
15?
Mhm.
Chuj czasu.
Takie.
No 15 starczy, mamy 4 taski.
Dobra. Ready.
Czy 5 dam? Dam 5 tasków.
Ready. Okej. Daj 5.
Nie dam.
Ready, panowie.
No już.
<laughs> Ja cię, muszę zrobić szoty z tego live'a.
Bry.
Dobra, kto jest tym razem?
Ja nie.
Ja.
Aha, bijemy go, nie mam czym.
Nie, żartuję, żartuję.
<laughs> Ta, jaki żartowniś się znalazł. Ej, dobra. Lecimy z taskami. Teraz wygrywamy. Bo ja tu jestem. Ha! Suko.
Czekaj. To idę do paczki.
Masz tu. Do kamer. Prosto tam o i w prawo.
Sternal robi paczki. Nie jest impostorem, jeżeli zniknie jedna. Co?
Nic.
Co tam się stało? Co tam się stało?
No, reaktor pewnie wybuchł.
Aha.
Pizza, pizza. To masz otwarte, to nie przytrzymujesz prawy, wpadasz do środka i zamykasz drzwiczki, no i masz zaliczone.
A gdzie Marcinek?
Nie wiem.
On jest podejrzany. Marcinek!
Ja myślałem przez chwilę, że mnie MTK troluje, nie?
Siema.
Że...
Siema.
Ale...
Czemu do mnie celujesz? On do mnie celuje! Halo! Halo! Czemu
Ten?
Celuję?
celował do mnie z broni? Ma broń. On ma broń.
No mam, ale nie jestem impostorem.
No to jasne, tak by powiedział impostor. Siema! Rób taski, a nie się byczysz.
No kurde, szukam wentów.
No to szukaj. Jaki oszust, ty! Jaki oszust! Udawał, że wentów nie widzi. Obserwujmy go.
Tam jest went do zrobienia.
No ale Marcinek tu był i tam był i udawał, że nie widzi wentów. Ja bym go obserwował. Ale idę zrobić taski, żeby wygrać. Idę zrobić taski, żeby wygrać.
Chodź, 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 chodź. Dobra, chodź na chwilę, chodź na chwilę.
No.
Chodź tu, chodź. Chodź.
Tu jest paczka do... A nie, dobra, nie ma znaczku. No, idę. Co jest? Czemu nie robisz tasków?
Nic nie wiem.
Ej.
Próbuję zrobić, ale...
Ja mam pistolet, ale nie mam tego. Znajdźmy C4 i podłóżmy Marcinkowi. No, tak.
<laughs> Powiedz mu, patrz, dostarcz to do tego.
<laughs> Tak, tak powiem.
Marcin! Marcinek! Halo! Marcinek! Marcinek! Marcinek!
A wenty wyglądają tak, chodź, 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 chodź.
Gdzie Marcinek? Marcinek!
Ja nie mogę, ten przyszedł.
Chodź, tu
Gdzie jest Marcinek?
Może.
potrzebujesz śrubokręt, odkręcasz te dwie śrubki,
Ale ja mam paczkę. Ja chciałem, żeby Marcin paczkę dostarczył. Gdzie jest Marcin?
Gdzie masz paczkę? No to daj paczkę.
wyciągasz filtr i niesiesz do tego, do maszynowni i tam masz do czyszczenia filtrów.
To jest ta paczka dla Marcina. Bo on jest impostorem.
I klikasz tylko przycisk i potem tutaj z powrotem.
<laughs> Rogaty ma detonator. Gdzie Marcin?
Nie wiem, gdzieś pobiegł na kamery chyba.
Znajdźmy go. Marcin, Marcin!
Siema.
O, jest.
Co?
Słuchaj, mam do ciebie paczkę. Dostarczysz ją? Do botaniki musisz.
Ale gdzie?
No tu... Kto mnie zabił?
Co to?
Co jest?
Co to było?
Ja nie mogę.
Aha, wysadził nas! On nas wszystkich wysadził.
Ale co?
<laughs> Jaki kurwa przygłup. Ta, i teraz... A wiecie, co jest najlepsze? Że on ni chuja nie zrobi tych tasków, a to ja byłem impostorem znowu.
Znowu ty byłeś?
Znowu ja. Aż się zdziwiłem sam i mówię, zrobię tak, że nikogo nie zabiję, mówię, pomogę wam przy taskach, tylko Marcinka stroluję z paką, żeby zaniósł.
I ja pierdolę, nie mogę się powstrzymać.
A to będzie C4.
No.
No a Marcin się nie dał nabrać, a Rogaty nas wszystkich wysadził, my się daliśmy nabrać.
Ja nie mogę.
A myślę, że Marcin, wiesz, weźmie paczkę i ja mu powiem jakąś głupotę i on uwierzy i zaniesie paczkę do botaniki i zostawi.
Ty kurde.
Jak ktoś wejdzie, to tam Rogaty wybuchnie. I wiesz, i wrobiłem Marcina, że jest impostorem, bo tak to działa ta gra. Ale kurwa, Rogaty zruchał nas wszystkich. A ty, Marcin, jak się z tym czujesz? Nie dałeś się wrobić.
Ja się czaiłem z bronią na któregoś impostora.
A to ja byłem impostorem znowu.
Kurde.
Jak będziesz robił, to musisz tu przed tym stanąć i patrzeć.
Patrzcie, co mu napiszę na streamie Rogatemu teraz.
Ale właśnie. Wziął ci dawy.
Dzięki, dzięki. <laughs> Strzelę sobie w łeb tutaj.
Bomb has been planted.
<laughs> No i co, widzowie, wygrałem drugą gierkę z rzędu.
Nie wiem.
Drugą gierkę z rzędu wygrałem, dzięki, Igor.
Dobra.
To było mocarne
Ej, to
W sensie
akurat.
od razu go zabijamy.
impostorem nie trzeba nic zrobić, bo wszyscy się sami powyjaśniają.
Bez kitu, no. To jest piękne. Ja pierdzielę.
Ja się nie mogę kurwa powstrzymać, to
To była taka piękna sceneria, nagle wszyscy się zbiegli, stary. Wszyscy się zbiegli zobaczyć.
Zobaczyć, papaczka.
Tak szczerze nie dziwię ci się, nie dziwię ci się w ogóle.
Każdy wykliknął, no nie ma chuja.
<laughs> No tak. Zrobiłbym to samo. Idę sobie dwa buchy ściągnę, dawajcie set ready.